Na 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 na.
Halo Mielno, halo Koszalin, halo Pomorze Zachodnie, Pomorze i reszta Polski. Bojan, Robert Bojanowski, RMF Maxxx. Zapraszam na najbliższy weekend w klubie Bajka w Mielnie. Będę miał dla was płyty, prezenty, gadżety, świetną muzę razem z Legiusem. No i będziemy szaleć do białego rana. Nareszcie Mielno się budzi, klub Bajka powraca. Czekaliśmy prawie cały rok na ten moment, no i w końcu jest. Piątek i sobota, ostatni weekend czerwca. RMF Maxxx zaprasza, zrobimy Opening Fiesta w klubie Bajka w Mielnie. W piątek Legius, ja dołączę w sobotę, no i będziemy szaleć do rana przez calutki weekend. Mam nadzieję, że będziecie, będą prezenty, fajne gadżety, fajne płyty od RMF Maxxx, jak co roku. Polecimy do rana. Widzimy się w bajce.